Wszystkich liczb naturalnych trzycyfrowych większych od siedmiuset, w których każda cyfra należy do zbioru jeden, dwa, trzy, siedem, osiem, dziewięć i żadna cyfra się nie powtarza, jest. No i musimy znaleźć, która z tych odpowiedzi będzie poprawna. Podchodzimy do tego tak. Szukamy liczb trzycyfrowych, to są nasze trzy cyfry, one mają być większe niż siedemset. Zatem tutaj na tym pierwszym miejscu musimy mieć albo siódemkę, albo ósemkę, albo dziewiątkę. Wtedy będziemy mieć liczbę większą niż siedemset, zatem tutaj mamy trzy możliwości. I dalej będziemy korzystać z reguły mnożenia. Policzymy sobie, ile teraz w tym miejscu możemy cyfr wstawić. Mają to być cyfry z tego zbioru. Jest ich tutaj sześć tych cyfr, ale jedną cyfrę zużyliśmy już tutaj na tym pierwszym miejscu, a te cyfry mają nam się nie powtarzać. Zatem do wyboru zostaje nam już tylko pięć cyfr na drugie miejsce, bo jedna nam odpadła. W tym ostatnim miejscu zostaną nam już tylko cztery, ponieważ już dwie zużyliśmy. Jedną tu zużyliśmy, jedną tu zużyliśmy, więc tutaj zostaje nam już tylko cztery możliwości. No i to już będzie wszystko. Trzeba to jeszcze tylko pomnożyć. trzy razy pięć to jest piętnaście, a piętnaście razy cztery to jest sześćdziesiąt, co nam daje odpowiedź B. To jest poprawna odpowiedź.